No nie działa już, już pogasło.
No nie nagrał nawet, ani razu nie nagrał.
Zapraszamy na świąteczny odcinek. Okej.
What's up, bitch? Like what?
Zniewolony jestem, kurwa.
O kurwa mać. Ja tylko muszę.
Jestem jak Veigar.
Różnica.
Zniewolony jestem, kurwa.
Pokaż się. Ryba, co się dzieje, co się dzieje?
Nie wiadomo właśnie, policja, syreny. Krzywo myślał.
Ja pierdolę. Ale jest to kretyna w tym mieście. No, jest mgła, jest Halloween, kurwa, się ludzie pekują tutaj na okrągło.
Człowieku, to jest PvP Zone.
No.
Zobaczcie, kogo wzięliśmy.
Paweł Głowa Wiśniewski. Czemu głowa? Uścinaj głowę.
Siema, biorę picie, jeszcze nie wiem jakie.
Jakie będziesz wziął?
Coś mam. Wodę chyba wezmę. Bo to się nagrywa, to wolę wodę wziąć.
Wodę? Weź energola, nie wstydź się.
Może wezmę wodę. Family friendly content. Reklamujemy wodę.
Wny wlot wiśni do kochanki. W godzinie.
Ostatnio zgubił zęby tutaj.
Zmienię zdanie, dawaj.
Żebyś ty kurwa wzrostu nie zgubił zaraz.
To się zgubiłem.
To nokautu. O!
Nie wiem, ja nie wiem.
Nie wiem, co tu robić. Tak naprawdę czekamy na rozwój sytuacji. Wzięliśmy kurwa głowę Głowackiego. Nie zdobyć pytania, ani chuj.
Ja się nadaję do kurwa tarcia chrzanu.
Dzisiaj ekipa idzie morsować. Uuu. Idzie pierwszy przygupelo.
Kurwa, co tak położyłeś ten plecak, szmaciarzu?
Kurwa, coś nic mu się nie stanie jak tak.
Kolejny.
Z drugiej.
Dobry.
Co ty mi tak nagrywasz z bliska?
Siema.
Siema.
Dawaj, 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 dawaj. Już masz spóźnienie, kurwa, wpisane.
Właśnie.
Minus dzienniczku nieprzygotowanie.
Już masz minut.
Cześć. Cześć. Siema.
Siemanko.
Siema, siema.
Cześć, cześć.
Dobra. Cały sk***mamy?
Na działkę jedziemy do ciebie, mówiłem ci.
Nie, mieliśmy na plaży.
Nie, jedziemy na działkę do ciebie.
Wiadomo, o co chodzi, nie wiadomo.
Wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Oficjalnie. Weronika możemy... Jedziemy na działkę.
To już serio rowerem jedzie.
Jeszcze Andryl dojeżdża rowerkiem.
Ja pierdolę, co za kurwa.
Ser Adamski.
Seta z cytryną.
Jednego browara.
Robi panowie.
Jak nastawienie?
A w sumie kiełby to na chuj brałem, jak na działkę jedziemy, tak z nimi?
Rzeźko. Co?
Nastawienie?
Dobrze.
Pierwszy się wpierdalasz do wody?
Nie, no drugi.
Tędy idziemy, widokowa trasa. Ej, nastawienia.
No w porządku.
Weź no, co ty?
Rozgrzewka.
Czekaj, ja to muszę zdjąć.
Ej, Pogoń Szczecin, co jest?
Co jest?
Pozdrowienia.
Wchodzimy, wchodzimy.
Posiada się ktoś.
Dawać, razem, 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 razem.
Zobacz! Armia!
Kibice 100 Olsztyn wchodzą do wody.
Nie, nie jest tak źle.
Weź ten plaster zdejmij.
Możesz odpalić.
Już?
Ale kurwa pizga!
Ile tam na blacie?
20.
O kurwa.
Miniarkę sobie tą zamoczył tu.
Ale pizga, ty.
45.
Ile?
45 jest.
Ile?
Minuta.
Wytrzymacie jeszcze.
Ty, to nawet minuty takiej w pełnym tym jesteśmy. Dobra.
Jest 20.
1,20?
No. 35 już.
Dobra, ryba, możesz ten. Weź mi daj ręcznik. To co tak płynie, amfibia. O, siatka mi w dupę chyba weszła.
Jak już byłeś, to już chuj.
No, już jest git, jak się zejdzie.
Ale kurwa strasznie było, kurwa, przez chwilę. Taki miałem szok chwilowy, mówię, kurwa, ty.
No.
No teraz jest okej, teraz to mi jest ciepło, ty.
Nie no, teraz trzeba się już ubierać.
Wiem, ale teraz mi ciepło jakby jest, no.
Dojechał kolejny. Siema.
Co ci się stało, że rowerem przyjechałeś?
Dwa piwa.
O, ale się teraz organizm zagrzewa. Pokaż, pokaż te ruchy, pokaż.
Dobrze, MMA, MMA, ćwiczymy do walki.
Masz, Rudy! Rudy, masz ręcznik.
Już? Na
Na minutę,
Ale się zagrzewa
minutkę, na minutkę.
każdą minutę, ja też minutę byłem.
organizm.
Już?
O, zrobić miejsce?
Z panem będzie trzeba od razu.
Dawaj.
A klapki zdjął.
No może klapki, to nie za ważne, klapki
Wyrzuci.
Znaj, bo są za duże, chłopie, to 50 rozmiar stopy.
sobie.
O, idą, bez sprzętu, bez talentu.
Ale boli ty!
Ty, weź stoper, Janczes!
Dobra, ja będę...
Bo jak się ładuje do rzeki, ty.
Dawaj, Adio, ładuj się! Dawaj, Sigma boy, dawaj! Leci czas, Adio to jest zawodnik, ten się boi, zobacz, zanurz się!
Dio, dawaj, Joker.
Joker trzyma, dobrze, dawaj.
Z herbatką?
30 sekund.
No daj, daj.
Plutka leci.
40.
Uuu, jaka fajna herbata ciepła.
Minuta, nie więcej.
50.
Powoli do brzegu.
55. Minuta.
Brawo, panowie.
Nie zamoczyłbyś się?
Nie. Nie lubię moczyć.
To jest twoja bija?
Lubię umoczyć, ale na ognisku, nie? Mordę.
Fajnie, fajnie, chłopaki mają ten rozrywkę.
Fajnie. Dla chłopaków, wiesz, to sprawa.
Dobra sprawa.
Nie ma co robić psychozy.
Tak.
Steroid psychosy, panowie.
Ja tak lubię.
Mi tak smakuje.
Ja tak lubię, mi tak smakuje i jest dobrze.
Co robisz? Po, tutaj ten.
Czekam, kurwa, na ognie. No i co?
Jak się czujesz po morsowaniu?
Zimno mi w chuj.
Co on robi?
Harcerz?
Co on robi? Ale weź jakieś drewno na to połóż.
To nie jest czasem wilgotny?
Wiem, no trzeba rachunek mi tak.
Padało, widzowie? Padało czy nie?
Po!
Skrrr. Po!
Super, Outdoor Boys.
Nie będzie
Co żeś odjebał?
Nic, musiałem zrobić kupę, no.
Jakiego koloru było?
Żółto...
Niebieska.
brązowego.
Tak chuja robią, ty.
Przewróć ją tego chyba.
Trzeba podrzucić.
Przeproś. Przeproś.
Mieliśmy jechać na basen na Akwasferę, ale się okazało chwilę wcześniej, że jest już zamknięta, więc pojechaliśmy na basen na Kortowo. A na Kortowie tylko byliśmy 25 minut, ponieważ też zamykali.
No.
Super.
Miał być
Basen jest otwarty do 20, ale już od 19:30 wyganiają niestety.
Super. Co robisz do domu? Co do domu iść?
Tak.
No mamy nauczkę, tak? Ale dzisiaj dzień na sportowo.
No.
Morsowanie, saunowanie, basenik.
Morsowanie, basenik, tak. Sauna zawsze jakaś tam wleciała.
Także bierzcie przykład.
Dobra, co robimy teraz? To jest pytanie lepsze.
No.
MTV Cribs.
Pozdro, zapraszam. Siedzę sobie na kanapie, no i palę jointy.
Jo.
Piękny i skromny. Witam. Aktualnie idziemy do Szczytna, tam do chłopaków na domek. Robimy im mini takiego pranka na zasadzie, że wjeżdżamy tam z petard i spróbujemy ich wystraszyć. Jest Łusin, jestem ja, jest ryba z tyłu. Pozdro ryba.
Ta, pozdro chłopaki z przodu.
No i lecimy kurwa teraz. Pół godziny drogi zostało, jest godzina 003, 31 grudnia, tak naprawdę nowy rok.
Kurwa.
Bolało cię?
Ale nie było nic.
Że mówię, jak nie było, kurwa, jakieś porównanie pana stacja?
Bolało cię?
Ale nie widziałem nic, ryba też nie widziała.
Kurwa, nie widziałeś? Dobra, vlog sylwestrowy.
No kurwa.
O, ej, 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 ej! Ło! Weź go ucho, debilu. Ale nie bolało, tylko taki ucho.
Sprzęciwo.
Nie żałujemy tematu, dawaj. Ale to trzeba jakąś butelkę jakąś, tak? Włożyć butelkę.
Nie, to z ręki.
Z ręki?
Kurwa, się prujesz o głupie papierosy.
To musiałem zapalić szluga.
Dobra.
Leci, leci, bomba, bomba!
O kurwa. Ej, to jebnie, to jebnie.
Tam jest drugi domek, tam strzelaj.
Ale to w górę weź!
Kurwa.
Ej, tu jest to na pewno?
O tu fajerwerk!
O!
Tam jest drugi domek, kurwa, idioci.
W górę weź, debilu! Nie tu, nie kurwa.
Tam jest drugi domek, tam strzelaj, kurwa.
Ja, dobra.
Tam! Dobra.
Kurwa, spali chałupę, ty.
Pal.
Nagrywa.
Kurwa, po dachu poleciało.
Koniec.
Koniec?
To jest już, ale chujowe.
No. Chujowe.
To 3 minuty, pół.
Ogarnąć, nie ogarnie, znaczy ja powiedziałem, ja odchodzę, jakby ja się odłączam.
Puszczę ekipę.
Chcę, żeby on się zmienił.
Puszczę ekipę.
Nie, chcę, żeby on się zmienił. Jeśli się zmieni za parę miesięcy, będzie normalny, to okej, ale jeżeli będzie dalej taki sam, no to pierdolę.
Ekipę? Będziesz normalny?
A ty?
Ja jestem.
Widać.
Cześć, siema. Dobra, chodźcie, do środka idziemy, tak?
Siema, pozdro. No,
Czy co?
Nie, jeszcze mamy ten.
petardy poszedł.
Co ma? Twardy.
Jeszcze jedne.
Petardy, kurwa.
Idzie malusz tam.
Pirotechnik.
Pią kurwa jakaś para przyjechała, tu kurwa stado chłopa, kurwa achtungi puszcza ty.
Nie, ale to tylko jednego max, nie? Tylko jednego max.
No.
Tu echo nie ma co kurwa takie rzeczy robić, no bez jaj.
Patrz, patrz, patrz!
Tak, jestem też za tym.
Jest las, echo. Nie no, jednego, Miki!
Jeden karabin.
Miki to jest las, pamiętaj.
Nie, Dobra, ja mam wyjebane,
Weź.
Pirotechnik, pirotechnik wariują.
kurwa. Chuj w to, no to jest do tego petardy, ale to jest w lesie trochę...
No się puści,
Się bo się obstra, kurwa, całe życie będzie będę gadał.
biją się, kurwa.
Jest dobrze, jest dobrze. To jest kurwa inżynier, to jest inżynier, to weź daj.
Na flaszkę bez flaszki.
O kurwa mać. Ja zatykam uszy. Leci, kurwa, jakie zwierzę.
Kukuryja! Bombard, kurwa. A to zbyt klasyczne.
Dawaj.
Mroźny Miki.
Ale musisz układać iść, żeby on do chciał pojechać. No.
No i miejsce. Ej, tam pojechałeś za darmo na wakacjach, się najebałeś.
Nie, to dobra.
No, i sobicik jest.
No dobrze, dobrze.
A nie będę go cisnął, ja pierdolę.
Ale teraz bij się, opowiada.
To Sylwestra.
Mamy tutaj myszkę, ty ją dobrze znałeś, a sorry pojebałem, ty jej ziom nie dotykałeś. Trzy słowa.
Daj mu.
Mapa, fajerwerki, piwo.
Mamy tutaj mapę i lecimy jak z lotkami. Tam gdzie wyrzucimy, tam się kurwa wybieramy. Piję sobie piwko w nowy rok. Obok mnie kurwa kłamca i zwykły ćwok. Trzecie słowo jakie było?
Fajerwerki.
Fajerwerki. Fajerwerki się puściło. Właśnie.
Światło, zegar, miska.
O kurwa. Dobra.
Kurwa, Najman, no.
Dobra.
Rozbierz się, kurwa.
Najman?
Się śmieci całe w tej kurce.
Dobra. Ja Najman, światło, zegar, miska. Ty się wystawiasz, ja ci się spuszczam do pyska.
Dobrze. Zapisuję, ty, co jest? Piszę, ty. Miki, Miki to zje.
Przemek robi pisanie.
Kupiłem chleb, kozak. Papier może nam stać.
Widać się Nie zasłaniaj się.
Słuchajcie, ja chyba 4,
4, 3, 4.
Czekaj, czekaj, czekaj. O!
O, jest!
Mamy różny.
Co
Ej, ty sami!
Ja.
No tu!
No razem, chodź.
Nie, no to...
Para.
I raz musi się odbić tylko.
A
Teraz to ciągle nie trafię, to...
Ja jestem jak Veigar.
A teraz trafia, a teraz...
Dawaj,
No już patrzę.
Nie, on krawędzie.
Rewanż!
Rewanż?
Nie.
Czemu nie?
Jeszcze browary są, możemy grać.
Przyjechał ci coś pierdalać, kurwa.
Mężczyzną! Bądź mężczyzną! Bądź mężczyzną! Pokaż jaja! Pokaż jaja!
Kurwa, piwsko.
Nic! Kurwy jebane! Wow! Podkrętka. To jest! Chciałem kręcić to.
Dobra, ale graj normalnie, kurwa!
No tak, świnia ty! Chroni tych chipsów, nie wiem. On to lubi.
Coś na minę ucina, jak nie.
Kurwa.
Jurewicza.
Bo się po co on wyjebał Adaś, nie?
A Andrzej też wyjebał i śpi.
Traf!
Ile kurwa nie trafiłem?
Ej, to się nagrywa, tak?
Tak, 2 mm.
Kurwa, ale dobra
Stary, 2 mm.
Brawa.
Co ty robisz w ogóle? Kurwa, ona nie dolatuje, bęcwale pierdolone.
Traf to! Możesz, Prudek. Zaraz będziesz kukła.
Brawo, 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 brawo.
Jaki dwa?
Ale to znaczy...
Gratulacje, lepiej, tak lepiej, nie?
Kurwa trafno.
Daj mi się napić, co?
Masz, kurwa!
Nie będziemy, że my tu przyjechali.
Bij to szmato!
Szmata taka! Trzy odbicia przez kubkę.
Cena bała.
8 na 10.
Dam 5 dych.
Siema.
Ty zapłacisz. Ja mówię to język.
Let's go. A ty tak wszystko wyrzucone.
Co robisz?
Drinki. No dobra, bo przelej no.
Patrz, co zrobił.
No bo on kurwa, bo mnie nagrywasz i mi zasłania.
Ale
Zasłania mi.
No to wycieraj teraz.
Nie wiem, głupi głupszy.
Myj to freeze.
Spoko Wersow.
Tak pachnie. Happy New Year!
Do mordy meta.
Jak smakuje? Ale do jakiego pasuje ten GoPro skierowany na własną twarz.
Witam, witam, co tam?
Mężczyźni wrócili z polowania.
Kanapka z mięskiem.
Spociki z sosem czosnkowym.
Mhm.
Bardzo dobry, zrobiła Dominika. Polecam go.
Zdrówko.
No, ujebane, co? Ujebaliśmy w chuj szamy teraz.
No teraz... Panowie?
Poka.
No.
Panowie głodni wyszli z imprezy.
No, ja to głodny przyszłem.
Dobre?
No dobra, dobra.
Ja nie czuję smaku.
No czekaj, ja to lubię.
Ja już żyję, ale chrupie.
<laughs> Nie ma smaku.
Chrupie. Co to jest?
Co to jest? Unboxing. To są mini krokiety, stary.
Krokiety. Mini krokiety, stare. No. Dobre te mini krokiety, nie?
Mhm.
Łapkę w górę.
Na pewno?